Kolejny postulat dotyczy ustalenia minimalnej opłaty manipulacyjnej w systemie kaucyjnym. Wprowadzenie nowych systemów, takich jak system opakowań zwrotnych, segregacja odpadów czy cyfryzacja obiegu dokumentów w handlu, wiążą się z koniecznością ponoszenia przez sklepy, szczególnie te małe, dodatkowych kosztów związanych z dostosowywaniem do nowych wymogów. Często małe i średnie sklepy nie dysponują odpowiednimi zasobami finansowymi, aby w pełni pokryć te koszty, co może skutkować dla nich trudnościami w utrzymaniu rentowności. Propozycja wsparcia sklepów, w szczególności tych małych, w pokrywaniu kosztów związanych z obsługą systemów, za wdrożenie systemu recyklingu, ewidencji opakowań czy cyfrowych rozliczeń, ma na celu zwiększenie stabilności systemu, to po pierwsze, umożliwiając sklepom równomierne wdrażanie wymogów bez konieczności narażania się na problemy finansowe. Po drugie, pomoc w realizacji celów środowiskowych, takich jak zmniejszenie zużycia plastiku, poprawa segregacji odpadów czy zwiększenie efektywności energetycznej w sprzedaży detalicznej. Oraz po trzecie, wspieranie małych i średnich przedsiębiorstw, które odgrywają kluczową rolę w polskiej gospodarce i często mają trudności z adaptowaniem się do nowych regulacji bez wsparcia finansowego.